Czasem wszystko układa się dobrze, a jednak nagle powraca uczucie smutku lub żalu. To jest echo z przeszłości, to znak, że została niewyrażona pewna emocja, która jest zamrożona w naszym ciele. My to odczuwamy jako jakąś formę dyskomfortu, niewygody i to po prostu na nas oddziaływuje. Podczas sesji oddechowej jesteśmy w stanie tą energię uwolnić, przetransformować. Nie z poziomu głowy, nie z poziomu umysłu, tylko czyste doświadczenie, bo wchodzimy w bezpośredni kontakt z tym, co do nas mówi, krzyczy. To jest po prostu pewna energia. I podczas tego procesu właśnie zachodzi ta magia uwolnienia, przemiany. Jeżeli byś chciał, chciała tego doświadczyć, zapraszam na sesję, link w bio. Mam taką zasadę, jeżeli nie doświadczysz uwolnienia, przemiany, nie płacisz za sesję.